Witam wszystkich z powrotem na kanale. 23 marca Endnight Games wydał drugi duży patch do Sons of the Forest, który usprawnił bardzo wiele rzeczy, jak również dodał nowe rzeczy do gry. W dzisiejszym materiale przedstawię Wam listę najważniejszych zmian. Jednocześnie link w opisie przeniesie Was do pełnej listy zmian, która jest naprawdę długa. Kolejna wielka aktualizacja już za około 2 tygodnie, zależy, kiedy oglądacie ten materiał. Tak więc zabieramy się do omówienia. Zanim zaczniemy, to mam pytanie. Szukasz nowych gier w dobrych cenach? Dobrze trafiłeś. Gry akcji, gry sportowe, gry RPG oraz przygodówki, FPS-y, MMO, bijatyki, łamigłówki i wiele innych czekają. Wejdź w link w opisie, nie pożałujesz i kupuj gry taniej. eneba.pl. Pierwsza rzecz, o której chciałbym powiedzieć, to zbieracz deszczu. Zbieracz deszczówki można wybudować z patyków i ze skorupy żółwia. Niestety w momencie nagrywania materiału nie mogłem znaleźć żadnego żółwia. Jest to bardzo przydatna konstrukcja, jeżeli budujecie swoją bazę daleko od wody albo gdzieś na plaży, gdzie jest tylko słona woda. Kolejna sprawa to usprawnione ogniska. Teraz możecie dodawać kłody drewna, aby paliło się dłużej. Jednocześnie zwiększono jasność trzymanej w ręce pochodni. Kolejny bardzo duży dodatek znajduje się w tej jaskini, którą teraz widzicie na ekranie. Po pierwsze, dodano martwych wyznawców jakiejś religii tuż przed wejściem. Trzymali książkę, niestety gra mi się zbugowała i musiałem włączyć od nowa, a już ją podniosłem chwilę wcześniej. Tak więc tutaj powinna leżeć jeszcze książka. Wejście do jaskini jest bardzo proste. Dokładnie wygląda tak samo, jednak dodano nowy system. W samej jaskini jest kilka skrzynek, które warto zawsze zebrać. Aby wejść do kompletnie nowego systemu jaskiń, potrzebny jest akwalung. Musicie go założyć i wejść w jeziorko na środku jaskini. Płyniecie prosto, jest tylko jedna droga. Kiedy miniecie kilka pływających szkieletów, będziecie wiedzieli, że jesteście już prawie u wyjścia. W samej jaskini będzie czekało na was kilku mutantów, możecie się z nimi rozprawić albo ich po prostu ominąć. Generalnie trzymajcie się prawej strony, aż zobaczycie taki oto znaczek. Zjeżdżalnią w dół, która no naprawdę zabierze was głęboko w otchłanie jaskini. Wylądujecie w bajorku wodnym. Idźcie w stronę światła. Zaraz po wyjściu z wody znajdziecie kolejnych wyznawców jakiejś religii. Idźcie w stronę światła, aż zobaczycie takie oto malowidło. Jeżeli je widzicie, to znaczy, że jesteście na dobrej drodze. Znowu musicie albo ominąć, albo pojedynkować się z mutantami. Generalnie trzymajcie się prawej strony.
W końcu dotrzecie do pomieszczenia z jakąś złotą konstrukcją. W środku będą mutanci, tak więc uwaga. Następnie znowu będzie potrzebny Wam akwalung. Płyńcie wzdłuż jaskini, aż dotrzecie do takiego oto kwadraciku. Płyńcie po lewej jego stronie, aż wyjdziecie. Droga jest tylko jedna, tak więc ciężko zabłądzić. Na waszej drodze stanie kilku mutantów, polecam się z nimi rozprawić, ponieważ na środku tej komnaty będzie nowa lokalizacja złotego pancerza. Jeżeli już go zdobyliście wcześniej, no to tutaj będzie siedział tylko szkielet na krześle. Jednak jeżeli go jeszcze nie macie, no to właśnie to jest nowa lokalizacja złotej zbroi, która teraz została trochę znerfiona. Blokuje 70% demonicznych obrażeń zamiast 90%. Aby wyjść z jaskini, spójrzcie w prawo, idźcie w stronę światła, aż zobaczycie taką oto linę. Przed wami naprawdę dużo wspinaczki. No i po jakimś czasie wyjdziecie z jaskini. O zmianie kolejnej rzeczy nie jestem w sumie do końca przekonany, ponieważ wydaje mi się, że do otwarcia tych drzwi niepotrzebna już jest karta. No ja oczywiście miałem ją już otwartą, tak więc nie jestem w stanie tego potwierdzić. Kolejna rzecz, którą zmienili twórcy, to położenie tego gluta. Teraz można wchodzić i wychodzić z tego bunkra, ile nam się podoba. Tam, gdzie wcześniej leżała złota zbroja, teraz leży ciało mutanta z wbitym kijem golfowym. Jeżeli zauważyliście, że zwierzęta, a w szczególności zające i wiewiórki uciekają przed wami znacznie szybciej, no to jest to naprawione. Teraz te zwierzaczki będą bardziej walczyły o życie, będą uciekały, odskakiwały znacznie żwawiej niż dotychczas. Jednak no nadal jest dosyć prosto upolować taką wiewiórkę. Kolejną rzeczą, którą twórcy dodali, to dwupiętrowy budynek kanibali na plaży. No jest to nowa konstrukcja, nic w niej nie ma, oprócz kilku skrzynek naokoło, no ale widać, że kanibale rozbudowują swoje miejscówki. Następna rzecz, o której chciałbym wspomnieć, to w luksusowym bunkrze dodano książki na półkach. Usunięto również z blatu shotgun, tak więc teraz jest tylko jeden dostępny shotgun w grze, chyba że dodali jakiś, o którym nie wiemy. Jednocześnie chciałbym wspomnieć, że baterie do latarki są teraz automatycznie pobierane z inwentarza, nie trzeba ich wymieniać za każdym razem. Moim zdaniem jest to głupia aktualizacja, bo wtedy dodawała trochę realizmu. Kolejna bardzo ważna rzecz to teraz można używać leworęcznych przedmiotów lecąc na lotni, czyli na przykład możecie używać GPS-u. No i druga najważniejsza rzecz to dodano finalnego bossa demona, który jest w ostatniej jaskini. No uwaga, przygotujcie się do walki z tym demonem, ponieważ twarda z niego sztuka. Wymaga zużycia naprawdę sporej ilości amunicji. Tak jak wspomniałem, aktualizacja jest znacznie większa, a klikając link w opisie zobaczycie pełną listę zmian, która jest naprawdę imponująca.